Witam Państwa serdecznie i zapraszam na relację z przekopu Mierzei Wiślanej. Tutaj właśnie się odbywa transport dosyć taki nietypowy. Dwa holowniki transportują w okolice plaży w Sopocie rury refulacyjne, bo tam będzie się odbywać refulacja, czyli urobek z pogłębiarki będzie przy pomocy tych rur wyrzucany na plażę. Także zapraszam na relację. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj, jak Państwo widzicie, dzisiaj na przekopie Mierzei Wiślanej bardzo wielu turystów. Mieliśmy kłopoty tutaj, żeby stanąć na parkingu, ale na szczęście się udało. A teraz relacjonuję dla Państwa, przypominam dla osób, które nie oglądały nagrania od początku, transport rur refulacyjnych do Sopotu. Tam będzie odbywała się refulacja, czyli zrzut urobku na plażę właśnie w Sopocie i to są rury, które będą do tego służyły. Można powiedzieć, że bardzo nietypowy transport, bo te rury są no takie, jest to taki bardzo długi transport, także w tym względzie nietypowy. No i przyznam, że po raz pierwszy mamy okazję nagrywać takie wydarzenie. Oczywiście będzie też potem nagranie z drona. To już jak Państwo oglądacie nasze nagrania, to zapewne każdy nasz widz o tym wie, ale tak dla formalności przypominam. Ja jeszcze Państwu tutaj pokażę z bliska.
Nie wiem, czy Państwo słyszeli przed chwilą, niektóre samochody trąbią. Jak zwykle jest problem z kierowcami, którzy ustawiają się na rondzie, właściwie tuż przed mostem, na tym czerwonym świetle, przed szlabanem, przed zamkniętym mostem i będą czekali pewnie godzinę, dwie, aż ten most zostanie ponownie otwarty, zamiast po prostu pojechać kawałeczek dalej przez ten most, który jest aktualnie otwarty. Ale nie wiadomo, czy to wynika z niewiedzy tych osób. Zapewne są to turyści, bo na pewno żadna tutaj osoba, która mieszka, to nie będzie tutaj czekała, bo już wie, że, że tutaj po prostu jest objazd i nie ma potrzeby takiej, żeby czekać. Tak jak Państwo widzicie, pierwszy z holowników dopłynął tutaj prawie do wrót śluzy. Zaraz zobaczymy, czy te, cały ten transport się zmieści w tej śluzie. Po drugiej stronie mostu czeka już w gotowości holownik Henryk i zapewne ten holownik przejmie tutaj transport tych rur, bo to już jest taki mocniejszy holownik i zapewne te rury będą potem transportowane przez ten holownik. Dla przypomnienia, w okolice plaży w Sopocie, bo tam ma być refulacja urobku. Oczywiście będziemy się starali dla Państwa też takie nagranie z Sopotu systematycznie robić, a teraz proszę zobaczyć, jak to wygląda. No, robi to duże wrażenie. Wygląda na to, że cały transport będzie możliwy Żeby go dokonać bez potrzeby otwarcia dwóch mostów. Chyba uda się zmieścić, bo ja widzę, że zostało jeszcze troszeczkę miejsca, także nie wiem w ogóle, czy byłoby to zgodne z procedurami, żeby dwa mosty były jednocześnie zamknięte, bo nie byłoby przejazdu dla służb, także pewnie nie ma takiej możliwości, ale sądzę, że nawet nie będzie takiej potrzeby. Jest to pewnie tak wyliczone, żeby bez problemu taki długi transport się zmieścił. Zresztą teraz Państwo widzicie, że ta rura jest jeszcze przepychana przez pchacze i przez holownik, pchacz, no tak można nazwać. Także cały czas, o, jeszcze Państwu pokażę, może zrobię zbliżenie na tą rurę. Ta rura jest cały czas przepychana do przodu, żeby cały transport, żeby śluzowanie mogło się odbyć przy zamkniętych wrotach śluzy. Zrobię jeszcze Państwu tu troszkę oddalę. Zrobię jeszcze ujęcia z oddali na drugi holownik. Tak jak mówiłem, bardzo ciekawa sytuacja. Czekaliśmy tutaj, przyznajemy, od wielu, wielu godzin na ten transport, bo wstępnie dostaliśmy informację, że miał być w godzinach między dziewiątą a dziesiątą. Potem to się przesunęło na godzinę jedenastą. Także no tutaj wiele godzin czekaliśmy, ale jak sądzę, opłacało się, bo jest to bardzo ciekawe wydarzenie. Sądzę, że nie tylko dla nas, ale również dla naszych widzów. Także cieszymy się, że się udało to nagrać. Tak jak mówiłem, na miejscu jest bardzo wielu turystów. Jest długi weekend. Pogoda może nie jest najlepsza, ale na szczęście nie pada. Dosyć chłodno, pięć sześć stopni. Ale turystów jest naprawdę sporo, proszę zobaczyć. Na górze jest punkt widokowy. Byłem tam dzisiaj, troszeczkę tam zaszły pewne zmiany. Zniknęła taka tablica, gdzie można było sobie zrobić jakieś pamiątkowe zdjęcie. Natomiast jest cały teren wyrównany. Dużo lepiej się chodzi. Także zapraszam Państwa na ten punkt widokowy. Tam jest bardzo dobry widok. Może Państwu troszeczkę zbliżę. Jest tam w tej chwili pełno turystów, mieszkańców, którzy obserwują to, co się dzieje. A my wracamy z powrotem do tego, do tego, co się dzieje w śluzie.
Za chwilę zamknie się jeden z mostów. Zostaną też zamknięte wrota śluzy. Ja jeszcze postaram się tutaj przejść troszeczkę bliżej w okolice tego pierwszego holownika, czy też pchacza, bo to są jednostki, które mają różne funkcje. Można powiedzieć, że są uniwersalne. Taka informacja też dla naszych widzów, którzy nie oglądali naszych wcześniejszych relacji z dzisiejszego dnia. Po prawej stronie pewnie nie będzie widać, przynajmniej niezbyt dokładnie, stoi pogłębiarka Ursa oraz pogłębiarka Hegemann dwa. Także zapraszam też do obejrzenia naszych wcześniejszych relacji, jeśli ktoś nie oglądał. Udało nam się nagrać z bardzo bliska no, te pogłębiarki, które stoją właśnie przy nabrzeżu, po drugiej stronie. Także zapraszam. Ja już powoli będę kończył relację, bo widzę, że ten proces cumowania jeszcze troszeczkę zajmie. Operator drona się zbliża, także będzie tutaj robił dla nas specjalne nagrania. A ja pozdrawiam serdecznie Państwa i zapraszam do oglądania naszych późniejszych relacji. Serdecznie pozdrawiam.